Robiąc zakupy w sklepie kfd.pl wspierasz rozwój kanału KFD. Teraz zrobimy sobie przenoszenie sztangielki na ławce. Ej, ej, ej! Wypierdalaj mi stąd. Kurwa, chamstwo, pospólstwo. Przyjdzie na siłownię, zajmuje sprzęt. Wypadł już mi stąd! Gnoju. Tutaj kulturyści ćwiczą, a nie jakieś tam obesrańce. Siema KFD-owskie knury i knureczki, tutaj wasz ulubiony, nakoksowany ministrant. Dzisiaj będziemy robili sobie klatę z bicepsem, czyli to, co gąski lubią najbardziej przed dyskoteką. Ponadto jestem zobowiązany do nagrania odcinku, można powiedzieć benefisu Sebastiana Kota, bo jak dobrze pamiętacie, kiedyś był na niego hejt w jednym z moich materiałów. Po mojej <clears throat> przegranej walce w lidze KFD, jednym z warunków było to, że będę Sebastiana chwalił pod niebiosa, a więc dzisiaj będziecie mieli okazję tego doświadczyć. Lecimy. Mała, mała rozgrzeweczka przed treningiem. Pamiętajcie, to podstawa, żeby wam się nic nie stało. Musimy przygotować nasze stawy, układ krążenia do wysiłku. Dosłownie wystarczy 5 minut, 10 i wszystko będzie gotowe. Sebastian Kot to najładniejszy kot, jakiego znam. Taki rudy dachowiec. Dobrze, Sebastian? Dobrze się gloryfikuje? Ci z was, którzy urodzili się w latach 90., 80. i pamiętają dobrze złotą epokę disco polo, disco relax, disco live i tak dalej, to powinni wiedzieć, co to jest.
Za oknami noc. Czego chcesz, dziewczyno, ja wiem.
Ostatnio właśnie było, że tak powiem, głośno na temat mojej podobizny do Tarzan Boya, więc zmieniam teraz ksywę, nie będzie żadnej agresywnej masy, nie będzie nakoksowanego ministranta, będzie Tarzan Boy.
Jeżeli chodzi o podstawowe rzeczy na treningu, to nie zapomnijcie o dodawaniu snapów. Boom. Cześć chłopaki, przywitajcie się. Insta relacje, zapraszam do mnie, agresywna masa. Boom, łapa siedzi. Co mogę powiedzieć o Sebastianie miłego, to to, że... Ale to już tak całkiem poważnie. To jest całkiem bystry gościu. Serio, jak się z nim tak spędzi w samochodzie na przykład 3 godziny, jadąc powiedzmy na jakieś szkolenie czy gdziekolwiek, się go posłucha, to ten rudy, łysy kot ma naprawdę dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia. I to nie mówimy tutaj o siłowni, o treningu, ogólnie takich życiowych mądrości, więc widać nie z jednej miski mleko pił. Rozgrzeweczka za nami, możemy wskoczyć na ciężar właściwy. Jako ciekawostkę dodam, że za 3 tygodnie mam pierwsze zawody i w zeszłym roku, zresztą możecie to zobaczyć na materiale z Sebą, przed zawodami 90 mnie po prostu już niszczyła, chyba tam na 8 razy robiłem. W tym roku już wyciągłem błędy z zeszłego, przygotowałem sobie tak redukcję, aby mieć więcej siły, aby nie była ona dla mnie męcząca. Póki co jest bardzo dobrze. Forma jest życiowa i mam nadzieję, że na scenie nic się nie popsuje. Jeżeli nie, to powinno być naprawdę dobrze.
Tararara, za oknami noc. Czego chcesz, dziewczyno, ja wiem. Tarzana, bomba dira dira. Chodź kochanie, chodź. Nie bój, nie bój się, Tarzana.
Petarda! Kolejna miła rzecz o Sebastianie jest taka, że ten mój kici-kici pluszaczek nigdy nie jest wkurzony. Nie wiem, czy ktoś go widział zdenerwowanego kiedykolwiek? Bo nie, on zawsze ma uśmiech na twarzy. Jemu można, nie wiem, kopnąć w dupę, wyruchać, cokolwiek. On zawsze będzie cieszył tego swojego kociego banana. Naprawdę. To jest mega, mega pozytywna cecha u ludzi. Taki entuzjazm wrodzony. I to sobie cenię bardzo u tego kutasa.
Kolejna miła rzecz o Sebastianie jest taka, nie wiem czy wiecie, ale on jest silny. Jest silny. Nie wygląda, bo ma te chude łapki swoje, ale jest silnym knurem. I to nawet mówią ludzie, może tak nie do końca obeznani w tematach, powiedzmy, YouTube'owych i celebrytów, jakim jest Sebuś, ale mówią, że no, widziałem kiedyś tego kota, bardzo silny jak na swoją wagę, bardzo silny. No, więc coś w tym chyba jest. Jest w nim, drzemie w nim siła, drzemie w nim moc, drzemie w nim koci magnetyzm i król lew. To jest taki, o, powiedzmy, Seba to jest taki Simba, tylko że dorosły. No. A Wojtek to jest Mufasa. Moc we mnie wielka. Nie no, powiem wam szczerze, jak na redukcję, to jestem bardzo zadowolony. 120 poszło teraz na, zdaje się, 6 razy. Przy tak niskim body facie i tak niskiej kaloryczności, jaką spożywam, zważywszy, że dzisiaj mam średnie węglowodany, to jest to niesamowicie imponujący wynik w porównaniu do lat wcześniejszych. Zadbałem zdecydowanie nad tym, żeby nie chodzić podkurzonym na tej redukcji, żeby nie chodzić głodnym, żeby to nie wyglądało tak, że przed samymi zawodami ja obcinam kaloryczność do poziomu 1300, żeby tylko się wyrobić. Nie, nie, nie. W tym momencie jest to mniej więcej 2,5 do 2800 kilokalorii na dzień, więc całkiem sporo. Mogę sobie pojeść, do tego doprawiam sosem barbecue. Kurwa, jakie to jest dobre. A właśnie, skończył mi się, muszę skoczyć do KFD po niego. No w każdym razie ten sos jest... Bez niego ta redukcja nie byłaby taka fajna.
Nie wiem, kto to kurwa wymyślił, ale mądry człowiek. Wracając do tematu, uważam, że jest znaczny progres, jeżeli chodzi o taką świadomość u mnie całego etapu przygotowań, że zacząłem to wszystko wcześniej, żeby później nie musieć spinać mega pośladów w ostatnich tygodniach, żeby jakąś tą formę przygotować. Już jest ona fajna, a co dopiero za 3 tygodnie czy tam 5 tygodni do Mistrzostw Polski. Więc no, mam nadzieję, że pręgi na pośladkach wyjdą. Teraz będziemy robili wyciskanie hantli na skosie dodatnim. Tutaj już zdecydowanie mniejszy ciężar, bo czuję, że moje barki mogą go nie utrzymać, jeżeli chodzi o stabilizację.
Tararara, za oknami noc. Czego chcesz, dziewczyno, ja wiem. Tarzana, bomba dira dira. Chodź kochanie, chodź. Nie bój, nie bój się, Tarzana.
Sebastian jest postrzegany jako w pewnym rodzaju hejter. Hejter osób trenujących, strażnik techniki i tak dalej. Nie każdemu może się to podobać. Natomiast jakie jest moje zdanie? On nigdy nie zaatakował nikogo personalnie, nie wyzwał nikogo od debila i tak dalej. On wytyka tylko te błędy, które widać gołym okiem, prawda? To jest tak zwany hejt merytoryczny i jak najbardziej jestem za czymś takim, żeby jak ktoś coś robi źle, żeby mu to kulturalnie powiedzieć, wytłumaczyć i żeby ta osoba wiedziała później, jak to zrobić poprawnie. Takie sporty jak wyciskanie, podnoszenie ciężarów i tak dalej, one mogą być niebezpieczne dla zdrowia, a nawet i życia, więc tak bardzo uogólniając, można powiedzieć, że Seba ratuje życie ludziom. Niektórym, a na pewno zdrowie, bo dużo jest dzieciaków, którzy zaczęli większą uwagę przywiązywać do poprawnej techniki. Ja żałuję, że nie miałem takiego Seby, jak byłem młody, to być może uniknąłbym kilku kontuzji, które mi się przytrafiły.
Pora na kolejną miłą rzecz na temat Sebusia. To może powiedzmy coś o jego okularach. Zarówno w okularach, jak i bez okularów wygląda... Ale nie, to będzie niemiłe. To ja nie mogę powiedzieć, jak on wygląda w okularach i bez okularów, bo pomieszało mi się już. Dzisiaj mam być dla niego miły. Seba jakby tylko chciał, to by wyglądał jak koks. Bo wystarczyłoby, żeby zrobił ramiona. O, tyle.
Tararara, za oknami noc. Czego chcesz, dziewczyno, ja wiem. Tarzana, bomba dira dira. Chodź kochanie, chodź. Nie bój, nie bój się, Tarzana.
Teraz zrobimy sobie przenoszenie sztangielki na ławce. Ej, ej, ej! Wypierdalaj mi stąd. Kurwa. Chamstwo, pospólstwo. Przyjdzie na siłownię, zajmuje sprzęt. Wypadł już mi stąd. Gnoju. Tutaj kulturyści ćwiczą, a nie jakieś tam obesrańce.
To jest ćwiczenie, którego nie robiłem w zasadzie całe życie. <laughs> Można powiedzieć, że od tego roku je wprowadziłem i widzę progres, widzę postępy w klatce. Zupełnie inny bodziec. Ta klatka w innym wymiarze pracuje, zwłaszcza tutaj podcięcie, że tak powiem, jest dużo lepiej widoczne. No, na stałe zawita do mojego treningu właśnie przenoszenie sztangielki za głowę. Naprawdę polecam. Kto nie robił, niech spróbuje, a będzie zadowolony. Korzystając z okazji, chciałbym Was tylko zaprosić na Mistrzostwa Śląska, które odbędą się w Mysłowicach tydzień przed Wielkanocą. Ja wychodzę w niedzielę, więc jeżeli ktoś chce zbić pionę, pogadać, zrobić sobie jakieś zdjęcie, to śmiało wbijajcie do Mysłowic. Teraz jak widzicie, forma jest już całkiem, całkiem przyzwoita, to docięcie się pojawia. I tutaj taka mała refleksja mi przychodzi na myśl. Kulturystyka to jest taki sport bardzo niewdzięczny, ponieważ w okresie masowym wielu z nas zalewa się, separacja mięśniowa jest dużo gorsza, fakt, że wymiary i waga jest większa, natomiast wygląd całej sylwetki jest znacznie, znacznie gorszy. Wielu, powiedzmy to, fanów wtedy wbija nam, że no grubas, ulało cię, kiedyś miałeś lepszy brzuch. <laughs> W każdym razie wielu, wielu nam wtedy dogryza, a potem jak już przychodzi co do czego, czyli sezon startowy, to te same osoby mówią: o mistrzu, gratuluję formy, świetnie wyglądasz, powodzenia, jestem twoim fanem i tak dalej. Więc zdecydujcie się, czy jesteście fanami tylko w momencie, gdy dobrze wyglądamy, czy przez cały okres przygotowania. To jest tak samo jak z piłką nożną. Jesteśmy fanami, gdy wygrywamy, a gdy nasi przegrywają, to wtedy wieszamy na nich psy. Taka mała moja refleksja. Zasuwam dalej.
Tararara, za oknami noc. Czego chcesz, dziewczyno, ja wiem. Tarzana, bomba dira dira. Chodź kochanie, chodź. Nie bój, nie bój się, Tarzana.
Ostatnie ćwiczenie na klatę, czyli rozpiętki. Będziemy robili je hantlami. Kto nie robi rozpiętek, ten chuj, więc chujem nie jestem. Seba Kot nie robi rozpiętek, ale za to robi ciągi, if you know what I mean.
Ostatnio bardzo dużo ludzi zaczęło trenować stricte trójbój, czy tam robić siłówkę. A ja jestem ciekawy, ile z Was trenuje pod kulturystykę. Więc dajcie znać w komentarzach pod filmem. Zobaczymy, ilu jest nas, kulturystów, a ilu jest trójboistów. No, to jest ciekawe. Dobiliśmy do końca treningu. Mam nadzieję, że klata w moim wykonaniu Wam się podobała. Jeżeli tak jest, to dajcie znać w komentarzach, czy chcecie oglądać kolejne odcinki ze mną, czyli z Tarzan Boyem, bądź też nakoksowanym ministrantem, jak zwał, tak zwał. No i cóż, zapraszam Was do subskrybowania kanału oraz dawania łapek w górę. Pozdrawiam, rośnijcie duzi, przystojni i podobajcie się dziewczynom, dziewczyny podobajcie się chłopakom. Pozdrawiam, hej. Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro!